Hejka! Myślicie, że Owner nie nagrywa już filmików? Mylicie się więc! Przygotował bowiem dla was wielką niespodziankę, jakim jest nowy kanał dla polskich widzów.
Kalafiorek.
Specjalnie dla was nagrywa tam szalone filmiki, w których użyczają głosu zarówno on, jak i jego znajomi. Na nim obejrzycie między innymi szalone gameplaye z gier ze ścieżką dźwiękową bezpośrednio z komunikatora głosowego,
You see that Nasus over there? Look, there is no Nasus anymore.
dowcipny i parodystyczny fanowski dubbing najróżniejszych filmików,
Nie dajcie się zwieść reklamom w mediach. Wojna. Wojna nigdy się nie zmienia.
a nawet serię pseudoanimowanych, absurdalnych przygód superbohatera Człowieka Kalafiora.
Będą bać się dzikości.
To i jeszcze więcej czeka Was na nowym kalafiorkowym kanale. Zapraszamy serdecznie i pamiętajcie, że naszym priorytetem jest Wasz dobry humor. Pozdrawiam, Super Świnka.